Cześć, to ja, witam na kanale Czas na Komiks. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowe wydanie Armii Zdobywców od studia Lain. Mam przy sobie też wydanie z 2018 roku. To wydanie jest już niedostępne. Można ewentualnie szukać z drugiej ręki. Nowe wydanie. Jak widzicie, różnią się okładkami, ale przede wszystkim nowe wydanie jest w kolorze. O czym są Armie Zdobywcy? W środku mamy trzy historie: katedra, tytułowe Armie Zdobywcy, a także cykl Arna podzielony na zemstę oraz triumf. Mamy realia średniowieczne, zaczarowane światy, armie oraz skarby, a przede wszystkim starożytne cywilizacje oraz budowle. Te historie ukazywały się we francuskim magazynie Metal Hurlant. To, co jest najważniejsze w Armiach Zdobywcy, to przede wszystkim grafiki Jeana-Claude'a Gala, które w czarno-białej wersji
prezentują się
znakomicie. Od razu widać tą turbo szczegółowość. No i to też jest powód, dla którego Gal nigdy nie został pełnoetatowym rysownikiem, dlatego bo nie był w stanie produkować tych grafik tak szybko, aby zwyczajnie zarobić na chleb. Często rysownicy szli na kompromis i tylko jedną, pierwszą stronę historii produkowali w turborealizmie, natomiast Gal w każdym kadrze dawał bardzo dużo szczegółów. Trochę obawiam się, czy kolor nie zepsuje tych pięknych ilustracji, a za chwilę się przekonamy. Słowo o okładce. Edycja z 2018 roku wyszła w tej wersji podstawowej, a także w wersji limitowanej. Nowa edycja ma także bardzo podobną okładkę do tej z 2018 roku, z tym, że kolorystyka jest bardziej niebieska. Jest okładka A.
A także ta, która mi się najbardziej spodobała, czyli okładka limitowana B. Zanim przejdziemy do otworzenia nowej edycji, jeszcze jedna ciekawostka. Armię Zdobywcy można znaleźć przynajmniej pierwszy fragment tej historii w Metal Hurlant 2, wiosna 2022, od Labrum, strona 122. Podstawowa różnica jest taka, że mamy mniejszy format. Te ilustracje nadal cieszą oko swoją szczegółowością, natomiast widać, że jednak większy format bardziej pozwala docenić tę pracę. Na korzyść Metal Hurlant przemawia papier bardziej matowy. U Studia Lain jest typowa kreda lśniąca. Jeżeli dotkniecie palcem tę czerń, to zostanie odcisk. Tutaj nie trzeba aż tak bardzo uważać. W związku z czym czerń jest bardziej przygaszona i aż tak bardzo nie różni się kontrastowo od bieli. Popatrzcie tylko, w jaki sposób Gal przedstawia porośnięte budowle. Jest tu zwyczajnie na co patrzeć. Część z Was na pewno woli wersję kolorową, więc zobaczmy, jak to wygląda w nowym wydaniu. Folia ściągnięta. Zobaczcie, że w wersji kolorowej mamy inną wklejkę. Co ciekawe, jest to deko przewrotne. W wersji czarno-białej wklejka była kolorowa, w wersji kolorowej wklejka jest czarno-biała. Mamy bogatą przedmowę, której w poprzedniej edycji nie było. Wersja kolorowa zaczyna się od razu od Fantastycznej Armii, a więc epizodu Katedra w wersji nowej, w wersji kolorowej zwyczajnie nie ma. Wchodzimy więc od razu do Fantastycznej Armii. Tak wyglądają te kadry w bezpośrednim porównaniu. Tu nawet widać taką mgiełkę, złoty proporzec. Nie ma tu co prawda prostego koloru jednej barwy, jest to cieniowane dosyć przyjemnie. Natomiast sama ta szczegółowa kreska Gala nie gra już tej pierwszej roli. Widać, że kolor przejmuje narrację i warstwę tuszu tłumi. Zobaczcie, że nowa edycja ma nowe tłumaczenie, troszeczkę inne. Jest to ta sama czcionka, natomiast została inaczej rozłożona.
Lud, opuściwszy swoje domostwa, ogłosił poddaństwo wobec mnie, wysłannika waszej wysokości, a po nowemu mieszkańcy opuścili swoje domostwa i poddali się, padając na kolana przede mną, wysłannikiem waszej wysokości. Trochę w innym stylu. Która wersja lepsza, trudno mi tak na szybko powiedzieć. Lud rzeczywiście pada na kolana. Wojownicy pokazują swoje ciałko. Tutaj widać było muskulaturę i siłę. W nowej wersji nie skupić się na różowiutkich bułach. Natomiast tu, gdzie palił się ogień, w wersji czarno-białej jest zwyczajnie biało. Tu nie widać nic takiego tajemniczego, także niuansowość koloru jest troszeczkę inna. Tu zarówno w wersji kolorowej, jak i czarno-białej jest na co popatrzeć. Zresztą zobaczcie, że sami bohaterowie też rozglądają się po okolicy, zwracając uwagę, że tu nie należy zbyt szybko przewracać stron. Przede wszystkim ten komiks to są mistrzowskie ilustracje, na które warto chwilę poświęcić czasu i porozglądać się, popatrzeć na budowlę, popatrzeć się, jak porośnięte są stare budynki, gdzie zmierzają wojownicy, w którą stronę udadzą się na następnym kadrze. No i ta brutalna scena, jak zwykle w takich sytuacjach lepiej trochę zostawić w domyśle, niż pokazywać rozbryzgującą krew. Choć oczywiście kontrast zielonego z czerwonym od razu rzuca się w oko. No to jest pytanie, co Wam bardziej się podoba. Gąszcz kresek, pajęczynki i ten super tusz, który robi wrażenie, czy lekko zbilansowana kolorem plansza, która kryje się w cieniu, pokazuje szczegóły, mrok otula planszę i promienieje ciepłem, które jest ukryte w środku. Ale zobaczcie, że w wersji czarno-białej widać dużo więcej szczegółów i ornamentów. Ostatnie porównanie to rozkładówka z wojownikiem, który zginął na pustyni w wersji kolorowej i w wersji czarno-białej.
Symbolika tej sceny jest bardzo mocna, tym bardziej wiedząc, że Jean-Claude Gal też zginął na pustyni, gdzieś w Szkocji, na pustyni skalnej. Chciałem mieć ten komiks w obu wersjach, i kolorowej, i czarno-białej. Także grzbiety delikatnie się różnią od siebie. Inaczej rozmieszczone są nazwiska twórców i tytuł, a także sama typografia ma tutaj zdobienie. Nie lubię posiadać komiksu w różnych wydaniach, natomiast tu ilustracje są najważniejsze. Co prawda dalej moim zdaniem wersja czarno-biała wygrywa nad kolorową. Zwyczajnie jest ładniejsza, bardziej przejrzysta i wyłowić można większą ilość szczegółów. Oczywiście w sprzedaży dostępna jest tylko kolorowa, tej można poszukać gdzieś na rynku wtórnym i prawdopodobnie trzeba dopłacić do ceny okładkowej, albo ewentualnie można poszukać tego drugiego numeru Metal Hurlant i zobaczyć samemu, jak to wygląda w wersji czarno-białej. Przynajmniej w tym małym fragmencie, który został tutaj przedrukowany. I to wszystko ode mnie. Dajcie znać, która wersja Wam się podoba bardziej. Czekam na Wasze komentarze.